No dobra, Maju, lećmy już do ula. Niech śpi starowinka.
Wy znowu tutaj? Wynocha mi stąd!
Ale przynieśliśmy bardzo dobre lekarstwo.
Od kiedy to niby pszczoły pomagają pająkom? Ja wiem dobrze, przyleciałaś, by mnie otruć.
Nie mów tak, Teklo!
Jasne. Zmiatać mi stąd, bo jak się zdenerwuję!
Ale to tylko miodek. No sam jej powiedz.
<laughs> Ale jeśli nie chcesz, to się nie zmuszaj.
Idźcie sobie. No mówię, sio! Sio mi stąd! Sio!
Dajmy spokój, Maju. Tekla nie chce naszej <laughs> naszej propozycji.
Tak, Tekla jest bardzo podejrzliwa. Musimy coś wymyślić, żeby połknęła lekarstwo, nawet o tym nie wiedząc. Już wiem! Super! Jesteśmy wysoko, to nie będzie łatwe. Musimy nalać miodku prosto do jej buzi.
No, ale jeśli miodek pająkom nie pomaga, to...
Cii, od kiedy to znasz się na medycynie? <gasps> To propolis! Guciu!
Wiesz, bo ja... <laughs> Ten pro...
Ojejku!
A! Mam go! O! O nie! No to chyba z nią koniec. Nie, Maju, nie! O, biedna pajęczyca, nie żyje. O rany. Wszystko, wszystko przeze mnie. A! O! O! A! A!